Właśnie zakończyła się konferencja DORA Forum 2023 Mistrzowie Cyberodporności. W trakcie konferencji gościliśmy niemal 200 uczestników. Wszyscy specjaliści, menadżerowie cyberbezpieczeństwa z instytucji finansowych zdają sobie sprawę, jak akt Unii Europejskiej DORA wpłynie na funkcjonowanie i bezpieczeństwo ich organizacji. Dlatego cieszymy się, że tak licznie przybyli na naszą konferencję.
Jest to, drodzy Państwo, wydarzenie tym cenniejsze, że tutaj nie rozmawiamy bardzo szeroko o różnych zagadnieniach związanych z cyberbezpieczeństwem, ale skupiamy się na tym akcie prawnym, który jest, wydaje się, że najistotniejszy dla naszego sektora, właściwie dla rynku finansowego.
W tym momencie DORA jako rozporządzenie stosowane wprost powoduje bardzo dużą harmonizację tego sektora. W związku z tym przepisy prawa będą praktycznie identyczne bądź bardzo podobne na poziomie wszystkich krajów w całym sektorze finansowym.
Nie zabrakło również interaktywnej pracy w grupach roboczych, dzięki którym osoby, menadżerowie, specjaliści cyberbezpieczeństwa z instytucji finansowych mogli dowiedzieć się więcej na temat nowego rozporządzenia Unii Europejskiej DORA. Już w tym roku zapraszamy na kolejną edycję. Zobaczymy, co zmieni się przez ten czas w instytucjach finansowych pod względem zgodności rozporządzeniem DORA. Zapraszamy Państwa serdecznie na kolejną edycję tej konferencji, jak również na inne konferencje organizowane przez Evention.